To nowość w ofercie firmy Witchen, wszechstronna i praktyczna skórzana torba crossbody, nowy sklep offline w Warszawie. Tylko 50% rabatu, kupisz go już za jedyne 99 zł. Posiada wbudowany portfel i zabezpieczenia przed kradzieżą, a także przegródki na okulary, brelok do kluczy oraz wiele kieszeni i przegródek. Pomoże Ci uporządkować swoje rzeczy, ułatwi dostęp do kart bankowych i dokumentów, a także zabezpieczy okulary przed zarysowaniem i zgubieniem kluczy. Pomieści telefony komórkowe, słuchawki, kosmetyki, notesy, chusteczki higieniczne itp. Duży otwór ułatwia dostęp do zawartości znajdującej się w środku. Wykonane z wysokiej jakości miękkiej i wytrzymałej skóry, są wygodne i lekkie, idealne w podróży i na wyjście. Jeśli szukasz stylowej i uroczej torby na ramię, złóż zamówienie bezpośrednio online, a otrzymasz bezpłatną wersję próbną, trójletnią gwarancję i bezpłatną wysyłkę.